Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejszy Luźny Monolog. Zapraszam.
When I let you go, ooh, it just pulled you closer. Ooh, I can't understand where it came from, but you got it, my got it. It began in the land of the sandstorm. I fought it, though I wanted everything to do with what you give to me. Loosening my grip has pulled you into me. When I let you go, it just pulled you closer. It's a long departure.
Mija lipiec, już za chwilę sierpień. Przeglądając internety w czasie wolnym, odkryłem, że zaszły zmiany na TV Gry. Otóż content z TV Gry Plus został przeniesiony na główny kanał, w tym codzienny program newsowy Flesz, który zmienił format z krótkiego materiału z lektorem w tle na dłuższy materiał z gościem gadającym do kamery. Wygląda to teraz bardziej telewizyjnie, trzeba przyznać. Ostatnio oglądałem oprowadzanie po ich biurze i mi się podobało. Podobne do tego z SC Software, ale większe i bardziej różnorodne. Dużo przeplatania, oprowadzania z opowiadaniem o planach na kanał TV Gry. Liczę na to, że plany osiągną zadowalające efekty. Dziękuję wam za uwagę, dziękuję wam za ten tydzień. Do usłyszenia w PAPM Podcast. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.